Siemaneczko, z tej strony Śluza Music. W dzisiejszym odcinku pochodzimy sobie po moim osiedlu. Dzisiaj akurat nie robię specjalnego filmu, tylko takiego jakby bloga, że chodzę po osiedlu. Wiem, miał być jakiś inny filmik, no ale początki kanału, wiecie jak to jest. Akurat dzisiaj jest deszczowy dzień. Nie za fajna pogoda, ale trzeba było w końcu coś nagrać. Pamiętajcie, żeby na moim kanale zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i komentarz. Nagraj, jaki kurde budynek już mokry. Taki deszcz. A, na moim kanale miała być pierwsza nutka z rapu. Właśnie muszę wam powiedzieć, że mój rap będzie niedługo. Muszę z kumplem obgadać, żeby mi tam pójdę do niego i do jego studia i tam nagram, bo trzeba z nim to obgadać. I prawdopodobnie już w sierpniu będzie mój pierwszy teledysk, jakaś muzyka po prostu będzie, jakiś rap. Jeszcze nie wiem jaki tytuł, ale to zobaczymy w sierpniu. Idziemy w tą stronę czy do przodu? Okej. Akurat tu trwa budowa tych budynków. Powiem wam, że nagraję kamerzysta ten budynek. Te budynki kosztują i za jedno mieszkanie pół miliona. Nie kłamię. No. I tak jak mówię, pół miliona za jedno mieszkanie. Ale za puste mieszkanie, jak dodacie tam swoje jakieś meble i to wam może nad milion wyjść, tylko zależy kto jakie meble kupuje albo coś. Ładnie, kurde, słońce, na serio. W ogóle jeszcze piszcie w komentarzach, co bym mógł nagrywać, bo to jest mój akurat pierwszy kanał, który dość, w sensie długo go robię, dość, żeby w sensie coś nagrywać. Ale wiecie, początki kanału nigdy nie są od razu jakieś najlepsze. Ale postanowiłem, że zacznę coś w końcu robić. Ja rozumiem, że może mój kanał dla niektórych może być śmieszny, no ale ja się tym nie przejmuję. Każdy ma swoją pasję, robi co chce. Akurat tutaj przed nami jest skuterek do wypożyczenia. Nagraj kamerzysta. Piękny skuterek, kurde.
Ogólnie na początku nie nagrywałem filmików na tym kanale, ponieważ wyjechałem na wakacje i przez jakiś czas nie robiłem filmów. Okej, zaraz dokładnie idziemy sobie pod most przeczekać ten deszcz i to by było na tyle w tym filmie, więc dziękuję. Zostawcie suba, łapkę w górę, więc dziękuję. Cześć. Kamerzysta, po co cię jeszcze nagrywać, my tutaj jesteśmy.